Cześć, tu Przemek z Ketosfery. Dzisiaj prosty przepis na sos bolognese. Szykujemy olej na patelnię. Tutaj użyłem miks masła klarowanego i oliwy z oliwek. No i na ten tłuszcz wrzucamy około 50, może być więcej, zależy od Was, gramów cebuli czerwonej. Następnie do tej cebuli, jak już nam się zeszli, dodajemy oczywiście nasze mięso, naszą bazę. Ja tutaj użyłem pół kilo mięsa wieprzowego z karkówki, oczywiście mielone mięsko. Do tego jeden ząbek, chyba że wolicie więcej czosnku, to możecie dodać więcej. Ząbek czosnku tutaj jest, jak widzicie, wrzucony.
Yep.
No i przyprawy.
Real panther.
Ja tutaj dodałem jakieś dwie łyżeczki soli.
Sting.
Też indywidualna sprawa, jeśli chodzi o przyprawy. No i oczywiście pieprz, ja lubię ostre, także też trochę pieprzu tutaj wsypałem.
60% of the time, it works. Every time.
No i taką paprykę znalazłem, płatki papryki suszonej. Postanowiłem tutaj trochę jej wsypać. No i mieszamy wszystko oczywiście dokładnie. No i jeszcze przypomniało mi się, że mam oregano, także też postanowiłem wsypać. Jak już tak trochę to się nam podusi, no to dodajemy pieczarki, 100 gramów pieczarek. No zapachy są już nieziemskie, jak już wymieszamy to wszystko. Na takim średnim ogniu robimy. No i dodałem tutaj pomidory z puszki, trochę zalałem wodą. Dodałem 4 takie pomidory, ale się okazało, że to trochę za mało, więc dodałem później bodajże 3 więcej. Już widzimy, że nasz sos zaczyna się robić czerwony, zaczyna się robić pomidorowy. Przykrywamy i tak na jakieś 10-15 minut, co jakiś czas mieszając, ewentualnie dolewając wody, pilnujemy na takim średnim ogniu. Dusimy, raczej na małym ogniu to wszystko dusimy.
Yep.
No i po 10-15 minutach dodajemy czy to szpinak.
It's quite
Szpinaku niestety nie było w sklepie, więc wrzuciłem tutaj roszpunkę.
I mean, I'm gonna be honest with you, that smells like pure gasoline. 60% of the time, it works. Every time. That doesn't make sense.
No i przykrywamy na chwilę, żeby, że tak powiem, ta nasza zielenina trochę opadła. Na jakieś 2 minutki wszystko zakrywamy.
No i mieszamy, jak widzicie, to wszystko elegancko razem. Można wymieszać. No genialnie to wygląda. Pachnie fenomenalnie, a smakuje jeszcze lepiej. No i tutaj jeszcze szczypiorek wrzucamy już praktycznie pod sam koniec. No i oczywiście śmietana 30 wchodzi do akcji, jakieś 100 ml, żeby to tak trochę zagęścić. Też nadać takiego fenomenalnego posmaku, czy też koloru. No jak widzicie, to już w ogóle wygląda kosmicznie. Nasz sos bolognese w stylu keto. Z czym to jeść? No ja zrobiłem sobie naleśniki. Naleśniki oczywiście z dwóch jaj całych, trochę wody na patelnię, do tego ser. Zapiekłem tego naleśnika, no i polałem naszym sosem bolońskim. No jest to niesamowicie syte danie. Sam ten naleśnik jest syty już serem. Także no możecie sobie zrobić obiad naprawdę na kilka dni. Zaskoczyć pozytywnie swoich węglowych przyjaciół bądź rodzinę tym przysmakiem. No postanowiłem to jeszcze elegancko udekorować. Jak widać, udało mi się to zrobić <laughs> fenomenalnie. <laughs> Także kolejne keto danie. Oczywiście możecie tutaj dodawać jakiekolwiek przyprawy chcecie.
Yep, it's made
Także dajcie znać, jak Wam to smakowało. Tutaj jeszcze taki przekrój. Ten ser w środku oczywiście rozpływający się.
in a good way.
Jakieś 50 gramów sera dodałem do jednego naleśnika.
Gotta be pure gasoline.
Także moi drodzy, trwajcie w ketozie. Przepis makro macie w opisie. Ja już szykuję kolejne przepisy. Do zobaczenia. Cześć. Smacznego.